Wizję ludzi, którzy tak naprawdę całe swoje życie żyją życiem nie takim, jaki by chcieli żyć, tak? Czyli wcielają się w jakieś role, nie wiem, są dyrektorem, albo są lekarzem, albo są nauczycielem, albo obojętnie kimkolwiek, żoną, albo, albo córką, prawda?
Oczywiście.
I przez całe swoje życie tak naprawdę żyją w jakichś rolach, w jakichś osobowościach, które niezgodne są z nimi samymi i budzą się gdzieś tam, nie wiem, po czterdziestce, po pięćdziesiątce, po sześćdziesiątce i mówią sobie, to nie było moje życie, tak?
Tak. Ty, dwa tysiące ósmy maj i książka. To jest dokładnie to. To jest dokładnie to. Maj dwa tysiące ósmy. To nie jest moje życie. Coś z tym muszę zrobić. I cały plan rozwoju związany z tym, żeby odkleić się od tamtego modelu i zacząć żyć czymś zupełnie nowym, co do dzisiaj się nie kończy. To jest dokładnie to, widzisz? Popatrz nawet na co zwróciłeś uwagę. Wszyscy się budzą wcześniej czy później. Wszyscy, ale nie każdy podejmie rękawice, żeby za tym pójść. Każdy z nich, bez wyjątku siedząc tutaj, miał momenty, w którym stwierdził, coś jest nie tak. Co, coś jest nie tak. Gdzieś jestem, gdzieś się wkurzam bez sensu. Z kimś żyję, z kim nie chcę. Nie mówię ludziom tego, co chciałbym im naprawdę powiedzieć. Ile osób chciałoby pójść do swoich bliskich i powiedzieć im, słuchaj, mam ci do powiedzenia to, a to, a tego nie robią, bo boją się odrzucenia. Każdy z nas bez wyjątku miał moment pobudki. Rzecz w tym, czy złapali ten moment pobudki i go trzymali. Złapać Pana Boga za nogi to jest nic w porównaniu z tym, żeby go utrzymać przez resztę życia. To jest jedyne prawdziwe wyzwanie.
No dobra, ale to, to oznacza, że ludzie się boją bać. I z tego, co, co mówisz, to oni się panicznie boją bać.
Oj, wybitnie.
E, teraz pytanie, Mateusz, w takim razie ty się znasz, ty eksplorujesz y, osobowości, umysły, procesy umysłowe i tak dalej, i tak dalej. Jaka jest prosta rada, żeby ludzie przynajmniej chociaż na chwilę przestali się bać, zobaczyli to swoje inne życie i być może wtedy się ogarnęli, tak? I ruszyli w zupełnie innym kierunku.
Podjąć decyzję o samorozwoju. Podjąć decyzję na temat tego, że ja decyduję się świadomie żyć od tej pory, że interesuje mnie to, co wsadzam do ust, jakie są składniki odżywcze, interesuje mnie to, jak się komunikuję z innymi, interesuje mnie to, jak żyję, interesuje mnie to, kogo ja sobą reprezentuję. A co za tym idzie, podejmując tą świadomą decyzję, wkroczyli na ścieżkę, która jest najtrudniejszą w życiu. To jest ścieżka prawdy. Nie ma nic trudniejszego. O wiele łatwiej jest stać się kimś, niż zrezygnować z tego i zaufać sobie. Ta ogromna ilość zewnętrznych wskaźników odniesienia, które mają ludzie, wiesz, od samego początku, gdy się uczy, bierzesz małą dziewczynkę, mama do niej mówi, zobacz, jak ty siedzisz. A ona, ale jak? A ona, no zobacz, tamta dziewczynka siedzi grzeczniej. I już jest zewnętrzny wskaźnik odniesienia i później pytasz ludzi, czemu odniosłeś sukces, a oni, bo zarobiłem x pieniędzy. Zewnętrzny wskaźnik odniesienia. Mówisz do nich, czemu jesteś mądry? Oni, bo napisałem trzy książki. Zewnętrzny wskaźnik odniesienia. Mówisz do nich, czemu jesteś atrakcyjny? Widziałeś, z jaką laską wychodzę? Zewnętrzny wskaźnik odniesienia. Oni w ogóle się nie znają, Łukasz. Oni zbudowali sobie życie na zewnętrznych wskaźnikach odniesieniach i punktach referencyjnych, w których są tacy, jacy są, bo inni im coś powiedzieli, albo dali, albo zrobili. A to w ogóle nie jest ten klimat. To, to w ogóle nie jest to. To jest proces odbudowy swojego własnego ja, cała restrukturyzacja osobowości i uwewnętrznienie tego wszystkiego, co było kiedyś zewnętrzne. Jak, nawet jak mają dialogi wewnętrzne, to mówią, to jest mój dialog. Nieprawda, to nie jest ich dialog. To jest, żeby mieć dialog wewnętrzny, najpierw trzeba go usłyszeć na zewnątrz. Żadne dziecko nie rodzi się z komplementarnym dialogiem wewnętrznym. Wiesz, rodzi się dzieciak i jest gaga gugu, złapałbym za lewą pierś, a nie za prawą. To nie działa w taki sposób.
Ja też tak miałem.
Wiem, ale ty wolałeś prawą. Więc albo coś innego. W związku z czym <laughs> przypomniał mi się twój wcześniejszy komentarz. I teraz ten dzieciak...
Trzeba uważać na to, co się mówi, słuchajcie.
Oj, ja uważam na siebie, wyobraź sobie, że ze mną masz do czynienia przez godzinę, a ja z sobą non-stop. Teraz to jest dopiero trauma. I teraz oni mówią do siebie i mówią, ja do siebie mówię. To nie jest ich ja. To jest dialog, który powiedziała do nich mama, tata, babka, nauczycielka w szkole, pies. Bo niektórzy szukają oświecenia narkotykami, wiesz, wzięli mocniejsze L S D, patrzą na psa przez trzynaście godzin i mówią, słuchaj, jak sądzisz, ile jest kosmosów w kosmosach kosmosów? A pies... Oni, aha, i siedzą czternaście godzin, no nie? I mówią, miałem oświecenie, no nie? A pies, tak, zabrałeś ze mnie moje pchły. I dowcip polega na tym, że ludzie nie wiedzą, kim są, bo udają kogoś innego. I to jest to. To jest ten numer. Oni mogą być lekarzami, oni mogą grać różne role społeczne. Ty jesteś dziennikarz, wiesz, ja mogę grać rolę psychologa, ale chodzi o to, że ja wiem, co to za rola. Ja zdaję sobie sprawę z tego, że ja wchodzę do pewnego akwarium, ale ktoś zupełnie inny je definiuje niż zewnętrzne wskaźniki odniesienia.
Ludzie szukają tego typu argumentów, tak? I rodzice, nauczyciele, yy, pracodawcy czy współpracownicy cały czas ludzi utwierdzają w takich schematach. W związku z tym, w związku z tym, wiesz, jeżeli ktoś czterdzieści lat żyje i codziennie słyszy, ty musisz być lepszy, ty się musisz lepiej uczyć, weź się w garść i nie wiem, yy, ja na przykład uczyłem się gry na akordeonie, słuchajcie, trzy lata, po prostu, wiesz, po to, żeby koncertować i tak dalej.
To ty byłeś tym cyganem w tramwaju.
No, no, jakoś trzeba zarabiać na życie, tak? Natomiast wie, wiesz, to mówimy o odwadze, tak? Weź po prostu, uwierz w siebie, idź, idź i zdobywaj, bądź sobą, tak? No, słuchaj, to
Ja nie mówię taką intonacją, taką bądź sobą, uwierz w siebie. To jest pierdu pierdu, to są, to jest pozytywne myślenie, typu wiesz, siedzę, mam dwieście kilo nadwagi i mówię, jestem chudy, jestem chudy, bo w końcu wierzę. Nie, jestem gruba świnia i czas, żebym schudł, okej? Ale to jest właśnie kwestia prawdy w stosunku do samego siebie. To jest właśnie ten schemat. To, że ktoś mówi coś czterdzieści lat, nie oznacza, że po czterdziestu latach jest za późno. Dla ciebie nie było, ty już masz pięćdziesiąt na karku.
już, już ponad.
Dla mnie nie było i nie jest dla nikogo. Oni, oni nawet, to o czym mówiłeś, tam jest coś jeszcze. Oni szukają autorytetu. To jest następna rzecz.
Dokładnie.
Jakiś procent z nich jest przekonany o tym, że ja wiem lepiej od nich. Są takie, rebus jest taki. G, U, N, N, O, prawda. Nic nie wiem lepiej od nich, bo nie mogę wiedzieć niczego, co już dawno nie zostało powiedziane. Nie ma czegoś takiego jak lepiej, gorzej. Nawet ten schemat nie istnieje. I poprzez to, że zaczynamy kwestionować to, co wierzymy, nawet najbardziej dogmatyczne schematy poznawcze pod tytułem co to znaczy być mężczyzną. Jak, jak, jak pisałem Alpha Male, to ja miałem głęboki obraz na temat tego, co to jest być mężczyzną. Teraz jest, Helion mnie poprosił o to, żebym zrobił reedycję. Zrobiłem reedycję Alpha Female, będzie w druku. Robię Alpha Male i tak, otwieram i tam jest taki, taki wstęp, jest tak napisane. E, właśnie siedzę na Florydzie, przede mną piękna brunetka, jej stopa delikatnie krąży, idzie po moim udzie, dotyka, czuję, jak mam erekcję i e, co za biologia, uwielbiam testosteron. I tak czytam i mówię, nieprawda, <laughs> nieprawda, nieprawda. Ale z drugiej strony jest też inny element. To była książka, która nie tylko się świetnie sprzedała, ale masa facetów powiedziała dzięki, bo ja byłem tam, a wlazłem tu. I kumasz, i to jest dokładnie to samo. To nie jest powiedzenie o to chodzi w życiu, bo na to każdy z nich musi sam opowiedzieć. Ja mogę nauczyć cię chodzić, ale nie mogę ci powiedzieć, gdzie masz iść.
Dobra, czyli czytam książkę po to, żeby się zastanowić nad swoim życiem, a nie po to, żeby szukać recepty na moje życie.
Ach, tak. I błagam, rób tak z całą resztą. Rób tak z całą resztą. Rób tak z tym, co ci inni mówią, rób tak z nauką, bo nauka twierdzi, że. Rób tak z tym, co ci mówi mama, babcia i rób tak z tym, co ci mówią twoje dialogi wewnętrzne. Rób tak z wszystkim. Zastanów się nad tym, czy to, co słyszysz dookoła, jest twoje. I wtedy zbuduj swój przepis na życie. To jest intymność. Nie ma nic bardziej intymnego niż tworzenie swoich własnych zasad. Tworzysz się, jesteś kreatorem. Na początku Bóg stworzył świat. Ty zaczynasz tworzyć model, a nie przyjmujesz jakiś, który jest z góry narzucony, włączając w to ten, tak jak każdy inny. To jest tylko wskazówka po drodze. To jest tylko schemat pod tytułem, a to jest mapa, idę, sprawdzę, czy mi pasuje.
No tak, i to właśnie chciałem wiedzieć.